Zaprowadź mnie prosto do Betlejem. Zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się. Nie mogę spóźnić się.
Dzisiaj,
Wleteje, wleteje,
dzisiaj, wesoła,
Nowina,
że, ale dalej ode mnie.
Czysta, że Panna czysta porodziła syna.
Pana na
Chrystus się rodzi nasz Aniele grają król. Tają pasterze śpiewają byle cuda, cuda.
Narodził się, Bóg stąpił na ziemię. Narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie
Nie mogę spóźnić się.
Śpiewaj.
Gwiazdeczko mała, do Jezusa prowadź mnie. Gwiazdeczko mała, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się,
Ty też, Mateusz.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda.
I nie ma. Nie ma, nie ma, nie.
Nie ma Mikołaja? Zobacz, czy widać Mateusz. Czy idzie.
Nie, czy może tutaj nie, nie, mama.
A ko- na kogo czekasz?
Nikogo.
Na, na nikogo? A na Mikołaja czekasz? A kto przyniesie ci prezent?
Mama. Nie mama. Chciała i mama.
Lila, i co jest?
Nie.
Choć wstaje noczce, choć wstaje noczce, Pana Syna rodzi. Przecież on wkrótce, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.